No witam na moim kanale. Długo nie nagrywałem, ale niestety życie prywatne plus praca, inne obowiązki i tak się złożyło. W akwarium są pewne zmiany, niewielkie. Rośliny zaczęły coś mi marnieć, ale może to jest takie przejściowe, okresowe, jak w porach roku, że rozwijają się lepiej, gorzej i niestety tak to już jest, nie? No ryby są przed karmieniem, także one mogą tutaj zasłaniać pewne rzeczy, które chcę pokazać. Mekki super rosną. Co prawda jedną mi gonią, biedaczkę, i męczą. Nie te akurat, co tutaj są, co widać, bo te są fajne i łuski wszystkie mają, nic im się nie dzieje. Ale tam w trawie daleko, tam schowane. Nie akurat ta, tam jeszcze dalej schowana jest jedna. O, biedaczka dostaje. Równo dostaje. Muszę coś z tym zdziałać jeszcze. Lotosik fajnie rośnie. Wczoraj czyściłem akwarium i mimo tego jeszcze się ten taki pyłek unosi. Rośliny na tej części bardzo mocno przyciąłem. Przyciąłem, wyrwałem, bo chcę to odmłodzić. Jeszcze tam są takie stare liście, no ale coś musi być, nie może być gołej żwirku. I jest pewna niespodzianka. Trzy tygodnie temu czyściłem, a tu coś się wydarzyło. Mnie w rękę samiec barwniaka męczył. I proszę, mam młode barwniaki. To jest właśnie jeden z nich. Pięknie. Nawet się nie spodziewałem, że Będę miał młode. Miałem dwie pary barwniaków i jeden samiec skapitulował, odszedł do wiecznych pływów krainy, ale z tych, co pozostało, utworzyła się parka i są młode barwniaki. Naliczyłem ich około piętnaście sztuk. No ale to, to tak dokładnie człowiek nie wyliczy. Pięknie rosną. Specjalnie nie ingeruję w akwarium. Mekki, jak widzicie, nic im nie robią. Na początku, jak były młode, to oczywiście matka z ojcem oj, dawały popalić mekkom. Z, z tego rogu akwarium przeganiały wszystkie ryby, gdzie one tutaj akurat tak gniazdowały. Nawet mówię, ja czyściłem szybę, to mnie samiec po, ręk, po ręce tak dziobał, bo myślał, że coś zrobię źle, krzywdę z młodym. Teraz tylko się zastanawiam, czy to będą same samce, czy będzie jeszcze coś innego. A tu jedno z rodziców pilnuje nadal. Tam drugie. O, teraz cała gromadka niemal wyszła. Te młode tak i tak już się tak rozpływają. Już teraz rodzice tak już nie, odga- nie odganiają tych mekk od młodych. Nic im nie robią. Te młode już trochę podrosły. I jest, mówię, spokój. I teraz fajnie one mi tutaj rosną. I teraz tylko się zastanawiam, czy te młode barwniaki to są same samce, czy same samice. Bo z tego, co wyczytałem, to yy, jak to powiedzieć, to jest zależne od temperatury, jaką jest w akwarium temperatura, i od tego jest zależne, czy się rodzą same samce lub same samice, nie?
I teraz z tego, co się orientuję, to tam jest ta szczelina. Tak jakby, jakby taka jaskinia. I tam właśnie barwniaki chyba wyszły na... Tam właśnie złożyły ikro i się urodziły. Mówię, teraz się tylko jeszcze muszę podrosnąć i się okaże, czy to są same samce, czy same samice. Mamusia z tatusiem jeszcze trochę ich bronią, ale już to nie jest to, co kiedyś było na samym początku, że aż tak mocniej, nie? Tak. No, poza tym, że właśnie młode mi się jakoś chowią. Piękne są. Super. Tak w akwarium dalej życie się toczy. No, z Mekki, który jestem naprawdę dumny, kurde, piękne ryby. Zwłaszcza ten duży. Ten drugi też. Tu jakby się para utworzyła. Oni tutaj taki dołek sobie zrobili, jakby gniazdo. No nie widzę na razie, żeby chcieli, chciały ikro składać. Co prawda ten dołek tam już jest od przynajmniej ponad miesiąca, ale nie dochodzi jakoś do tarła. Karmię już ich ochotką. Uwielbiają ochotkę, nie? I to są ich prawie codzienne takie utarczki. Delikatne na szczęście. Ale super to wygląda. Mieczyki też wydały na świat młode. Oczywiście te młode to są pochowane po krzakach. Tylko widzę, że dwie, trzy sztuki gdzieś pływały. No ale to, co przetrwa, jak to powiedzieć, będzie najmocniejsze, nie? Bocje fajnie rosną. Kolorów nabierają. I też za ochotką aż szalone są. In, poza mekkami i, i bocjami inne ryby ochotki tak nie jedzą właśnie jak te dwa gatunki. Reszta to na, na ochotkę tak nie zwraca uwagi.
Mówię, jeszcze muszę się pozbyć tego takiego pyłku jakby pływającego. No już jeden filtr jest typowo mechanik, wata w nim tylko jest. Wymieniam tą watę przynajmniej raz na pół tygodnia i mimo tego ten pyłek się unosi. No może jest prąd, prąd, taki silniejszy prąd tego, tej wody płynącej w tym akwarium, no bo z jednej strony jeden filtr, z drugiej strony tu deszczownica pcha, ale to, mimo tego woda jest, jakby to powiedzieć, czysta, tylko ten pyłek się taki unosi. Górami olewają, nie, nie mają zamiaru się trzeć i koniec. No mówię, ryby tak, jak to powiedzieć, nie widzę, padają. E, nepalki, te garra pandy, dwie mi padły niestety. Bocy siatkowane też fajnie żyją. Mam ich chyba ze cztery sztuki jeszcze. Ładnie wybarwione, żwawe i naprawdę zadziorne. Ślimaka w akwarium nie, nie uświadczę. Tutaj ślimaków nie ma. Bocje załatwiają sprawę. A co do właśnie tych garra flawat, no chyba ze starości już dwie padły, bo mam i mniejszy, i większy. I z tych większych właśnie mi padła jedna, potem za, za, za trzy cztery dni druga. Ale nie było żadnych objawów, żeby coś słabo się czuły. Po prostu, nie wiem, chyba ze starości. A może coś nie odpowiadało, nie? Teraz tutaj mówię, poza tym się ryby trzymają. Woda jest podmieniana przynajmniej raz na dwa tygodnie, tam koło stu litrów wody podmieniam. To tak gdzieś jedna czwartą. I ryby mają się dobrze. Raz w tygodniu taka trochę głodówka jak gdyby. Wiem, że na koledze na YouTubie barwniaki, oglądałem film, że koledzy na YouTubie barwniaki zjadły młode. No mam nadzieję, że jemu jeszcze raz się tam rozmnożą i będzie miał to szczęście co i ja i się doczeka młodych.
Ja specjalnie, mówię, się tam nie rozczulałem nad tymi barwniakami. Chciałem, żeby jak najsilniejsze były, jak tyle ile ich się wychowa, to będą najbardziej silne osobniki, nie jakieś chore, jakieś tam z jakimś tam upośledzeniem. Po prostu mają być zdrowe. No to do następnego razu. Ja zaraz muszę ich nakarmić, bo oni tu nieraz szybę mi wywalą od tego dziobania w tą szybę, te ryby. I postaram się znowu za jakiś czas wpuścić następny filmik, jak tam te barwniaki moje rosną. No to na razie. Cześć wszystkim.